Sosa coś obroni?
Zobaczymy.
Patrz, są kamery i Wojtek jest już posrany, kurwa. Już jest, już nie ma szans, nie ma szans.
No widzisz, jak broni, widzisz. Specjalnie w środek rzuciłem, żeby był na wideo. Jankes pewnie też w środek. Wszyscy w środek.
Skoczył do bloku, skoczył do bloku. Nie trafiłem w bramkę.
Ty miałem ci powiedzieć, z chłopakami inaczej się umówiliśmy na tym konkursie, nie?
Że?
Inaczej to by miało być zrobione. Nic. Zero. Zero tak jak miało być. Procent. Wszystko skiepściłeś. Nie, super było, mi się podobało. Jego super.
Jeszcze raz. Ostatni raz.
To kiedy robicie rewanż?
To teraz walę z dołu.
Nie dziś, za tydzień. Albo za dwa.
Masz to nagrane?
Ja w lewo, on w prawo. Bramkarza. Mówiłem? Ja mogę sam sobie.
Gwardia! Opole!
Mój plan jest taki, że najpierw zrobimy rowerek, później zajęcia z Bartkiem, naszym fizjoterapeutą. Także dzień jak co dzień.
A który to jest trening dzisiaj?
Dzisiaj pierwszy. Dzisiaj pierwszy. Wczoraj było mocniej, dwa treningi. Dzisiaj pierwszy, ale na pewno nie lekki. Raczej na plus, raczej na plus. Nie ma żadnych komplikacji. Gdzieś troszeczkę wyprzedzamy, bo po prostu czuję się dobrze i, i możemy sobie pozwolić na e, troszeczkę przyspieszenia, e, ale z głową, z głową, żeby po prostu nie przesadzić, żeby kolano po prostu doszło jak najszybciej do, do siebie, żeby można było jak najszybciej e, mocniejsze treningi wprowadzać, coraz mocniejsze, e, a nie żeby jednym treningiem zaprzepaścić to, co się robiło przez kilka dni.
Wczoraj pierwszy raz yy, od dawna piłka weszła w ruch i kontakt z innymi zawodnikami, co prawda jeszcze nie pełny, ale
No tak, tak. Nie, bardzo izolowany, bardzo izolowany, bo wiadomo, jakieś złe postawienie nogi, e, no może się po prostu jeszcze na tym etapie źle skończyć, ale na pewno dla samej głowy e, super.
a wrażenia?
Pojawił się uśmiech na twarzy, bo jednak te pięć tygodni bez tej piłki, tylko patrzenie, jak chłopacy ciężko trenują, jest na pewno dla mnie, było dla mnie ciężkie, a teraz mogę troszeczkę robić to, co lubię, co sprawia mi radość i mam nadzieję, że coraz więcej tego będzie treningu z piłką, kontaktu, że po prostu ten czas szybciej, szybciej mijał, żeby te treningi nie były monotonne, tylko była jakaś różnorodność i, i mam nadzieję, że jak najszybciej ten czas minie.
Dobre! No jedźcie. Teraz ja rozumiem. Teraz nie wiesz co.
Co myślisz? Najbardziej? Ja wiem, że ty tam kamień teraz.
Dogadali się, kurwa!
Ja daję to samo. To samo?
Dogadali się, skurczybyki.
To ja dam papier. Ja dam papier. Tak? Teraz powiedzieć, że dam papier, a dam dam kamień.
Ja daję papier.
Jak się czujesz?
W ogóle.
Słyszeć, jaki był wynik?
No?
Jak się czujesz?
Ja to samo mam.
Ready? Dawaj.
Czuję się na to... Czuję się na to, że doszklamy teraz.
Ja wiem, że kuchę dalej da kamień.
Co on zrobi? Odwrócona psychologia.
Tak! No, zmiany po prostu. A się ręka rozbolała od tego walenia.
Wiem, że
Ja wiem, że kuchę dalej da kamień.
Dobra. Elegancko.
Remis.
Do trzech.
To co, to czekamy, aż wyjdziesz na prezentacji drużyny.
No tak, ja też bardzo czekam, mam nadzieję, że to nastąpi jak najszybciej. Eee, nic nie będę obiecywał, kiedy to będzie, ale możecie mi wierzyć, że staram się robić wszystko, żeby po prostu jak najszybciej to nastąpiło i jak najszybciej mogłem pojawić się na parkiecie, żeby chłopakom pomóc i też tak po dłuższej przerwie pierwszy raz z opolską publicznością się przywitać, bo jest to na pewno dla mnie bardzo ważne, bo tak naprawdę wystąpiłem tylko w jednym sparingu tutaj na parkiecie, gdzie, gdzie to wiadomo, to był sparing, też nie, nie, nie było jakichś tam dużo kibiców, a nie mogę się doczekać tej atmosfery, co tutaj zawsze jest i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza, że coraz więcej ludzi będzie przychodziło na nasze spotkania, bo to zawsze, zawsze chłopakom pomaga. E, wiadomo, i nasza gra będzie wtedy lepsza, a jak będzie lepsza, to i więcej ludzi będzie przychodziło. Także, także ja ze swojej strony zapraszam wszystkich, przychodźcie, dopingujcie chłopakom, bo wkładają naprawdę bardzo dużo serca w to, co robią.
Jak obronie, to mi koronę musisz dokleić. Nie! A jak trafię, to mi. Jak Pepe. Nie, ogólnie, jak, jak
Jak Pepe to peleryna,
a jak ja to jakiś berło.
To berło to mi możesz...
No powiedz do kamery głośno.
Jeszcze raz.
To możesz na koniec filmu zobaczyć.
Idziemy? Dobra, to kończymy odcinek tym rzutem. Ust- kończymy ten odcinek rzutem ustawionym. Tego nie ma, nie? Tak, drugie tempo ty obniżasz ręce.
Rzuć tu, ja tak ściągnę nogą.
To ja ci tak, ja ci tak rzucę.
Nie, to ja na... O!
No co stoi tak zrobię?
A ja mu rzucę na łeb. Czyli dru drugie tempo obniżasz.
Nie, po prostu zrób tak. I on ci na łeb tak.
Dobra, tylko nie w łeb, nie?
Ale w pierwsze tempo czy w drugie?
Drugie.
Drugie, dobra. Nie, to nie jest nic podejrzanego.
Jeszcze Andrzej, jeszcze Andrzej, to swoje. Andrzej, to swoje.
I teraz najważniejsze, na, to, na tą nogę to musisz.
Na to? Dobra, to, to na drugie tempo zrobię tak. To zrobię tak.
Ja tu podniosę i potem...
Tak. I tak wtedy, dobra.
No. Ale to musisz mieć.
Widzę.
Dobra, jeszcze raz.
Podnieś tą nogę!
Dawaj jeszcze raz.
Dobra, to samo.
To samo?
Ej, to weź, zrób. Od razu podnieś i ja po prostu to rzucę, dobra?
Dobra.
Nieplanowana, ale okej.